Cześć, jestem Karla, a to są Jakieś Wzgórza, czyli autorskie otoczenie Szczęśliwego Ziemniaka. Link do jej kanału znajdziecie w opisie, jak również link do pobrania tego otoczenia. A my dzisiaj będziemy sobie grać u pana Pączka, znaczy w sumie nie u samego pana Pączka, bo już ma żonę i dwójkę dzieci i tych dzieci będzie więcej. I też będziemy sobie grać jeszcze u Renatki Świerk. Coś mi się kojarzy, że pod koniec poprzedniego odcinka mówiłam, w jakich rodzinach będę grać na 99%, tylko zdążyłam już o tym zapomnieć i nie wiem, czy to te rodziny, czy to nie te, po prostu na te teraz mam ochotę, więc idziemy grać. Okej, to tutaj mieliśmy, nie, no właśnie, chciałabym, żeby się podniosła, bo coś widzę, że ona chyba głodna jest, albo nie wiem, potrzebuje może przytulenia. Aha, tak teraz ją położysz, bo obie wpadłyśmy na pomysł, że może coś by zrobić z tym dzieckiem. W każdym razie weź się z nią tam pobaw, weź ją poobejmuj, a idź jej dać jeść. Ej, czemu Korneliusz płacze? Okej, może nie podoba mu się, że się bawimy z Elizą, nieważne. W każdym razie chodziło mi o to, że sprawdziłam w Simpie odnośnie Berty, znaczy to ja tam umieszczałam, już jak montowałam w poprzednim odcinku, że wyszło na to, że... Aha, bo Korneliusz zrobił kupę, super. Wyszło na to, że Berta jest farbowanym lisem i ma w kodzie DNA, że ma rude włosy, a nie brązowe, więc no wszystkie dzieci będą po prostu rude, bo i pan Pączek jest rudy, także no fajnie, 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 że nas tutaj tak oszukała, nieładnie. W każdym razie o dzieciaki zadbane, to ty możesz pójść spać. Pan Pączek pewnie niedługo wróci, już by chciał kolejne dziecko. <laughs> Ojejku, jejku, Pączuś, Pączuś. Oho, właśnie idziemy chyba Korneliusza postarzeć, bo widzę, że Eliza ma już jutro urodziny, a Korneliusz to pewnie już teraz, bo on był o jeden dzień starszy, tylko chyba coś się zacięło i chyba nie będzie chciała... Ja nie mam tutaj Simblendera nigdzie, dobrze, to muszę sobie wstawić w takim razie Simblendera, żeby już tak na zaś był, bo to mi się przydaje właśnie. Postarzamy sobie go i zaraz zobaczymy, jak on nam tutaj wygląda. Co to nam z tego wyrosło, dzieciaka? No, ten nosek to ma chyba po Bercie, bo ona ma właśnie taki dosyć konkretny ten nosek, charakterystyczny. Na razie wygląda ciekawie, nie powiem. <laughs> Dobra, zmieniłam mu fryzurę i jest okej. No to w sumie też byś chciała tu dziecko, widzę. No okej, no to możemy... Przemyślę to, po prostu nie chciałabym sobie zrobić też za dużo tych dzieci naraz, bo jednak obstawiam, że no Pączek będzie cały czas chodzić do pracy, a to Berta będzie się zajmować tymi dziećmi, więc za jeden dzień tutaj Eliza stanie się też małym dzieckiem, jeśli ona by była jeszcze do tego w ciąży, to może poczekamy 1-2 dni tak opcjonalnie, żeby sobie zrobić troszeczkę tutaj zapasu czasowego, żeby tam może troszeczkę chociaż Korneliusza ogarnąć, żeby, nie wiem, nauczyć go chodzić albo mówić, Elizę też czegoś nauczyć i dopiero jak te dzieciaki będę widzieć, że już tak są gotowe, no to wtedy pomyślimy o tym trzecim, kolejnym dziecku. Zwłaszcza, że Pączek już teraz aktualnie nie myśli o dziecku, już mu się odechciało zostać ojcem. Dobra, weź wstawaj, weź tu przedzwoń, bo widzę, że chciałbyś się z Ksenią zaprzyjaźnić, okej. I też ty chciałeś się jeszcze tego opanowania gniewu douczyć, to się doucz. O, super, Pączek się nauczył tego opanowania gniewu.
Czy ty, dzieciak, masz w końcu, chciałbyś się chodzić nauczyć najpierw? Okej, dobra, to weź go tam poucz najpierw chodzić. Co prawda jesteś zmęczona dosyć mocno, ale może tam połowę tej umiejętności chociaż ogarniemy sobie, nie? Oho, Pączek jest... Masz w sumie jeden dzień urlopu, jesteś nieogarnięty, dobra. Skorzystamy z tego jednego dnia wolnego. Ma dwójkę dzieci, no to... Ale to Pączuś musisz tutaj chociaż troszeczkę pomóc. Weź tu wypuść dzieciaka. Eliza jest chyba głodna, bo nie była karmiona dawno, tak mi się wydaje, więc chociaż zajmij się tymi dziećmi. No raczej no obstawiam, że Pączek wolałby, żeby to tutaj wszystkim się Berta zajmowała, ale no nie zostawiałby też tego wszystkiego tak na jej głowie, no. No bez przesady, nie róbmy z niego takiego potwora. Dobra, Berta, koniec tego leniuchowania i tak wystarczająco długo <laughs> spałaś, musisz tutaj posprzątać w tym domu. Bo właśnie, bo nam chyba rachunki jakoś przyszły, coś mi się wydaje. No właśnie, mamy pocztę, to można by było zapłacić. Te pewnie, o, 760. Tutaj możemy dwie gazety złożyć na samolocik. Właśnie, bo tak teraz się zorientowałam, że tutaj, bo był pomysł, żeby może albo chować te samolociki do wyposażenia, albo że może na półkę i się okazało, że tutaj tylko na tej półce się da tak te samolociki tutaj układać, więc no właśnie pan Pączek ma swoją kolekcję tutaj, z czasem może gdzieś dostawię więcej tych półek po prostu, albo będę mu rzeczywiście chować do wyposażenia, żeby tam przypadkiem mu te samoloty nie znikały, no bo jego kolekcja musi tutaj rosnąć, prawda? Dobra, jest po 18, więc wydaje mi się, że powinniśmy już postarzeć Elizę. Ona chyba nawet, no, tuż po tym jak ja jej kliknęłam, to ona sama się zorientowała, żeby chciała. I zaraz zobaczymy też, jak tutaj Eliska nasza wygląda. O, też ma ten nosek po Bercie, ale ma chyba inne oczy. Usta chyba też ma te same, co Korneliusz. Całkiem ciekawie wygląda. No i może w sumie taką fryzurę, nawet jej pasuje. O proszę, taka młoda już odkryła, co ją ekscytuje. <laughs> Szkoda, że nie mamy jesieni, to by szybciej się tego wszystkiego te dzieciaki uczyły, no ale cóż, mamy wiosnę. Być może przy następnych dzieciach się uda <laughs> trafić w porę roku. Okej, Korneliusz nauczony chodzenia, fantastycznie. No, ciekawe, czy Berta zaraz nie zemdleje, bo tak ma tą energię naprawdę nisko. Ja tutaj chciałam, żeby Elizę nauczyła korzystać, tylko czemu temu dzieciakowi nie pojawia się nic? Aha, bo ona cały czas jest niby w końcu, a korzysta. Co tu się stanęło się? Dobra, po prostu poszło resetowanie Sima. Tylko nie wiem, czy teraz zdążymy. Aha, tak, bo Berta jeszcze sobie usnęła. No fajnie, fajnie. No weź, bo dzieciak zaraz w pieluchę zrobi, nie zdąży jej pewnie. O, no właśnie, tak coś czułam. Dzięki. Oho, i Berta drugi raz zemdlała, znaczy ten, osłabła ze zmęczenia. Idź ty już do spania, kobieto. Pączek się tutaj po prostu zajmie tymi dziećmi, no, przejmie dowodzenie. Nie ma pracy, najwyżej się tam ten minutkę spóźnisz, musisz tu chociaż dziecku pieluszkę zmienić. No ciekawe, czy... Ale Korneliusza powinno się teraz udać odsadzić. Tak, i może... Nie, nauczyć się nie nauczy, ale będzie bardzo blisko. O, właśnie chowałam papierowy samolocik Pączkowi i widzę, że ma jakieś ubranie na miarę, okej. A jak możemy dodać do garderoby, to sobie dodamy do garderoby. Może akurat się przyda kiedyś, nie wiem.
<laughs> Jak już kupił, to niech kupi. No, znaczy niech nosi. Dobra, Pączek wrócił z pracy. Czuje się w zasadzie fantastycznie, więc jak tam porobi, co ma porobić, to może się trochę tymi dziećmi zajmie, bo jednak no Berta sama sobie nie daje rady. No, nie dziwię jej się. Nie dość, że musi dbać o potrzeby dzieci, to jeszcze musi dbać o swoje potrzeby, także sądzę, że Pączek mógłby tam, nie wiem, chociażby czegoś poduczyć Korneliusza, bo Korneliusz aktualnie no bawi się w sumie, ale to zaraz może go nauczymy mówić, bo chociaż korzystać też pewnie się niedługo nauczy, bo tam mu końcówka została. Także weź się może z nim tu trochę pobaw, potem weź go po... no chociaż nie wiem, może potem go odsadzisz po prostu i zobaczymy, czy się nauczy. Nauczył się fajnie. Dobra, Elizie już wystarczy tego uczenia się mówienia, już ma praktycznie ponad połowę, także jest dobrze. Poza tym i Pączek jest zmęczony, i Eliza jest zmęczony, Korneliusza trzeba tutaj wyjąć z tego kojca, też przydałoby się go umyć, ale to zaraz może Berta jak wyszoruje tam wannę, to umyje młodego. Ale tak z reguły Korneliusz potrzebuje tylko nauczyć się mówienia, a tam ma chyba trochę to ruszone. Eliza no ma ruszone połowę mówienia, coś tam korzystać umie, nie wiem jak z tym chodzeniem, ale no ona jest troszeczkę młodsza o ten jeden dzień, także okej. Więc wydaje mi się, że nawet mogą się zaraz tutaj postarać o to trzecie dziecko jeszcze nawet w tej turze. W tej turze też powinno się urodzić i jakoś to może będzie, tak mam nadzieję. Kurczę, Pączek, ty jedziesz do pracy teraz, więc jeśli by się starać o to dziecko, bo to jest ostatni dzień tury, tak, to jest ostatni dzień tury. To musieliby się teraz postarać o to dziecko. Dobra, starają się teraz, jeśli im teraz za pierwszym razem po prostu nie wyjdzie, no to trudno, no to przełożymy to po prostu na następną turę, no. Chyba że ewentualnie postarają się o to dziecko po prostu, się teoretycznie jak on wróci z pracy też się mogą postarać, tylko wtedy to będzie tak, że to dziecko urodzi się już w następnej turze, a ja mogę o tym po prostu może nie pamiętać, czy coś takiego, więc wolę, żeby to było po prostu w tej. Okej, wyszło, udało się, no to fajnie. Oho, ta już ma wymioty, ledwo, ledwo zaciążyła, już wymiotuje. Czy Eliza teraz nauczy się korzystać, czy nie? Jeszcze trochę jej tu zostało, okej. O kurczę, tu rachunki niezapłacone, dobrze, to będzie trzeba zapłacić i dwa samolociki sobie nowe schowamy do wyposażenia. O proszę, Pączek wrócił z pracy, przyprowadził tego Patryka. On chyba się już z nim... Nie przyprowadzałeś go? Nie, ty chyba go dopiero go poznałeś, co nie? Tak, dopiero go poznałeś, ale okej, chcesz się z nim zaprzyjaźnić, to obczaimy, jak to będzie, tylko wiesz co, musisz tutaj te dzieciaki powypuszczać z tych z łóżeczek. I trzeba by też może kupić kolejny tutaj sedes, bo by się przydał. Dobra, wstawimy w drugim pokoju po prostu. Dobra, Korneliusza trzeba nauczyć mówić, więc zaraz chyba to ogarniemy. Bo Eliza ma jednak ten jeden dzień więcej, więc chociaż ją też trzeba by wszystkiego nauczyć, także no nie wiem. Dobra, mniej niż połowa jest tego nauczonego, ale damy radę, jakoś ogarniemy. Nauczysz go mówić, a pewnie potem pójdziesz spać, bo Berta do tego czasu może się trochę ogarnie i może ona w międzyczasie by Elizę pouczyła w sumie mówić.
No, ona ma więcej niż pół, także zaraz się nauczy pewnie. No, Eliza nawet się szybciej nauczyła tego mówienia niż Korneliusz. Jest trochę zmęczona, to weź ją tam dawaj do końca. Ty też jesteś zmęczona, też musisz pójść o siebie tutaj zadbać. Okej, Korneliusz się przed chwilą nauczył mówić, także fantastycznie, wszystkiego jest nauczony, jest gotowy do urodzin, to co nastąpi w następnej turze, ale okej, jest okej tutaj. To teraz pozostaje nam jeszcze tylko czekać na poród, czy to... Aha, to jeszcze jeden brzuszek, czyli za 8 godzin, czyli akurat tak jakoś o 8 rano. No dobra, to idealnie. Czy Eliza się teraz nauczy korzystania? Tak, nauczyła się korzystania, no to super, czyli zostało jej... A, zostało jej tylko chodzenie, no to też jesteśmy w domu, że tak to nazwę. A ty, typie, miałeś sam skorzystać, czemu nie korzystasz? Oho, i mamy poród. Tylko proszę nie rób mi bliźniaków, okej, dobra? Nie jestem na to gotowa. <laughs> Uff, na szczęście jedno. O, i dziewczynka będzie. Okej. Z kolorem włosów nie ma zaskoczenia, no bo oboje są rudzi w genetyce, ale niebieskie oczy mamy, czyli nie po tobie? Tak, po tobie, okej. Korneliusz, Eliza i nie wiem, jakie trzecie imię, pomyślmy. I Amelia jeszcze będzie do tego. Także weź tam, obejmij ze dwa razy chociaż tą Amelkę i weź ją tutaj do... A, trzeba ten... Znaczy w sumie nie trzeba kupować trzeciego kojca, bo przecież i tak zaraz będziemy go sprzedawać, także weź tutaj do... Chociaż kurczę, one wszystkie są śpiące, te dzieciaki, to trzeba kupić trzeci kojec, nie ma bata. Chciałabyś urządzić przyjęcie. W sumie możemy może w następnej turze urządzić przyjęcie urodzinowe. No zobaczymy, w sumie będą chyba podwójne prawie, no prawie, że... Chociaż nie, bo on będzie się stawał teraz w sobotę, ale chyba Eliza i Amelia będą się stawały jakby... Ta będzie się stawać dzieckiem, a ta będzie się małym dzieckiem stawać. No przemyślę, to na razie wszystkie dzieci śpią, Berta też śpi. Pączek jest w pracy i ogólnie to tutaj tura dobiegła końca, także ja się bardzo cieszę. Współczuję chyba sobie, jeśli będę grać tu w przyszłej turze, chociaż no te dzieci może dorosną, to może będzie lepiej, także no zobaczymy, co się wydarzy. <laughs> A teraz idziemy sobie zagrać do Renatki. Czemu ty, Renata, jesteś zresetowana? Czyżbym nie grała tutaj odkąd zainstalowałam moda tego, co mi zresetował wszystko? No nic, możliwe, że tak było. W każdym razie tutaj tak, pierwsze co, to musimy osiągnąć sobie szczyt kariery, tak? Jak osiągniemy szczyt kariery, to wtedy zakładamy biznes z naszą robotyką i też musimy sobie zrobić partnera, co będzie chyba... Aha, najpierw musimy na tego partnera zarobić jak gdyby, więc musimy pójść do pracy, a dzisiaj od 15 idziemy, dobra. Dobra, trochę nam jednak zejdzie z tym zbieraniem funduszy, bo przed chwilą zapłaciła rachunki, które wynosiły 1900, także no jest fajnie. Ale w sumie jakby dostała dzisiaj awans, to mogłaby dostać trochę więcej, to może udałoby się tego sługusa zrobić. O, super, dostałaś awans.
Fantastycznie. Także technicznie rzecz ujmując, odrobiliśmy sobie te całe rachunki, tak mi się wydaje. Ale jeszcze chyba, no jeszcze nas nie stać, bo to 3000, ale jeszcze troszeczkę. Umiejętności wszystkie do pracy masz, ale widzę, że dwóch przyjaciół ci potrzeba, więc no zanim to wbijasz, to trochę może minąć. Zwłaszcza, że twoi dotychczasowi przyjaciele tak trochę kontakty pospadały. No ale spróbujemy coś ogarnąć, jak wróci z pracy. Może udamy się na parcelę publiczną, może niech gdzieś w końcu Renatka wyjdzie, bo tak cały czas siedzi w tym domu. Albo po prostu będzie dzwonić do ludzi i tyle. Teoretycznie tego Tobiasza zna na tyle, że jakby do niego raz zadzwoniła, to może by przyszedł potem. No zobaczymy. Okej, chyba już nas w końcu stać na tego robota, bo widzę, że ma ponad 3000 ten budżet. Także jest, chociaż zanim ona to będzie robić, to pewnie i tak tego w tej turze nie zrobi. Coś mi się wydaje. Więc najpierw może się skupimy tutaj na tej naszej pracy. A, miałaś go, tym drugim razem to miałaś go zaprosić, <laughs> okej. A już jest po północy, to możliwe, że on nie przyjdzie. Dzięki, spróbuję przyjść jak najszybciej i pewnie go nie zobaczymy, coś mi się wydaje. A jednak przyszedł, o kurczę. A czasami nie przychodzą. No ale weź go powitaj, bo on zaraz sobie pójdzie. Czyli tak pewnie o 2:00 w nocy pójdzie, bo oni idą o tej porze. Ale może chociaż ta godzinka czasu nam wystarczy tutaj, żeby parę gestów do niego wykonać i dzięki temu się zaprzyjaźnimy może. W ogóle jaka kiecka tutaj, i kozaczek, i jest nóżka odsłonięta. A tak z ciekawości, podoba ci się na przykład ten coś? Ale jeden piorunek to co ty mnie tu kłamiesz, że ci się podoba, jak ci się nie podoba? Czy może podoba jej się, ale nie mają chemii po prostu? O, nagle dwa, przed chwilą był jeden. To ciekawe, ciekawe. Teoretycznie nie jesteś aż tak zmęczona, tam widziałam, masz na 16 do tej pracy. Ale to może niech się pójdzie spać, niech wstanie rano i może rano popracujemy jeszcze nad jakimś jednym przyjacielem. To jakby się udało, to by może awans dostała też teraz. Fajnie by było. No nie, no wiedziałam, że się popsuje. No musiał po prostu. No ej, ale przecież ja cię wyłączyłam. A ona musi go chyba naprawić. I dopiero jak go naprawi, to on nie będzie... Dobra, teraz włącz, żeby on sam to posprzątał może po prostu. O, przyszły nam rachunki, tam widziałam. My tutaj pracujemy nadal nad kontaktami. Chodź no, zapłać te rachunki. Jak zapłacimy rachunki, to znowu nas nie będzie stać na tego robota, także no, trzeba to po prostu odłożyć może na następną turę, jak będziemy bardziej tacy stabilni finansowo. Ale chyba się uda z nią zaraz zaprzyjaźnić. O, właśnie się udało zaprzyjaźnić, także masz wszystko, co potrzebujesz. Teraz tylko co jedynie mogłabyś trochę zadbać o swój głód i możesz jechać do pracy. No i ciekawe, czy dostanie awans, czy nie dostanie awansu, bo teoretycznie ta ocena pracy taka jest... Nie, nie dostanie awansu. O, widzę, że chciałabyś się gotowania nauczyć. No tak, bo ona tam chyba sobie robiła coś do jedzenia i akurat jej podskoczył punkt i teraz chciałaby kolejny zdobyć. No to możesz się pouczyć, w sumie czemu nie. No dobrze, zdobyłaś, to chyba tyle ci wystarczy do szczenia, chociaż nie, szósty by chciała dalej.
I logikę też zdobyć i technikę. No ale na razie jesteś w miarę zadowolona życiowo, to takiej wbijam raz na jakiś czas jakąś umiejętność. No jednak jestem wiedzowym simem, no to się przyda, nie? Znaczy pasuje może bardziej o tako. Ale może byś tam przedzwoniła do tych wszystkich swoich różnych przyjaciół, żeby chociaż tak chwilkę pogadać, nie? Jednak żeby te kontakty nie spadały. Dobra, do kogo mogła, to się zadzwoniła i trochę tam pogadała, więc te kontakty nadal są takie, że nie powinny spaść i może dzisiaj dostanie ten awans. No raczej powinna dostać, tak obstawiam. W sumie poszła w dosyć dobrym nastroju. Ocenę pracy też ma spoko, także mam nadzieję, że to się uda. No i jest awansik, fantastycznie. Są też pieniążki, więc tym razem już jesteśmy tak stabilni tutaj finansowo, że możemy sobie pozwolić na tego robota. Widzę, że musisz aż 2 punkty sprzątania. No okej, to się ogarnie. Tego sługusa to pewnie będzie robić troszeczkę, ale teraz ma akurat 4 dni wolne, to idealnie. I zrobi sługusa, i sprzątanie, i też 2 przyjaciół jeszcze zdobędziemy. Także wszystko idealnie się zbiegło w czasie. Okej, tam widziałam, że chyba w połowie już tego paska jest, także no całkiem nieźle jej to poszło. Ale jest 7 rano, sobota, także cała tura tutaj została przegrana, więc po prostu w następnej będziemy się starać dokończyć robota i ogarnąć ten awans i coś tutaj może otwierać te biznesy różne, także będzie się działo na pewno. <laughs> Zresztą jak zwykle. No dobra, to w tym odcinku to by było na tyle. Zagraliśmy sobie po jednej turze w dwóch rodzinach. Chciałam powiedzieć, że dwie tury w dwóch rodzinach i takie, no teoretycznie tak, ale w sumie to nie, bo cały czas gramy 10., nie? Tylko że w dwóch rodzinach dwie tury. Dobra, nieważne. Ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli chcielibyście zagrać w jakichś wzgórzach, no to link do pobrania tego otoczenia macie w opisie. Jak również też macie link do kanału autorki tego otoczenia, czyli Szczęśliwego Ziemniaka. Też jest w opisie link i też tutaj zawsze na końcu pojawia się w tych takich ekranach końcowych, można kliknąć i sobie przejść do kanału. Więc ja się z Wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych. Cześć!